Ten lek ma za zadanie obkurczyć prostatę, zmniejszyć jej objętość i automatycznie też PSA spadnie. Okazało się, że akcja profilaktyczna została pozytywnie odebrana przez społeczeństwo. Zainteresowanie jest tak duże, że postanowiliśmy wspólnie z dyrekcją wyznaczyć drugi termin. Dziś już widzimy, że zgłaszają się panowie w każdym wieku. Jest ogromna potrzeba w społeczeństwie do kontynuowania tego typu akcji. Sama akcja jest bardzo potrzebna i jest to naprawdę dobry pomysł, żeby to kontynuować. Nerka prawa w porządku. I spokojnie sobie oddychać. Dobrze. Czy jakieś problemy z oddawaniem moczu są?
Czasem.
Czasem tak.
Bardzo ważną częścią dzisiejszego spotkania jest dieta. Jest to o tyle ważne, aby mieć świadomość na temat odżywiania ze względu na to, że około 30% nowotworów spowodowane jest stylem życia oraz złym odżywianiem. Dzisiaj głównie skupiamy się na mężczyznach, jednak warto mieć świadomość, że te odżywianie jest ważne u wszystkich. Podaż owoców, warzyw, mięsa, ograniczenie mięsa w spożyciu jest takim jakby celem, do którego powinniśmy dążyć. To są takie główne czynniki, na które mamy olbrzymi wpływ, które łatwo zmienić w diecie, a nie wszyscy mają tego świadomość. Takie właśnie dzisiaj informacje przekazuję naszym pacjentom. Tutaj ma też Pan taki przykładowy jadłospis i to właśnie o czym mówiłam, czyli jaka gramatura powinna być dodana na przykład do posiłku. Prosiłabym znaleźć 10 minut, usiąść sobie, poczytać, zapoznać się, no i najlepiej wdrożyć w życie.
Dobrze, jestem na emeryturze, mam czas.
O, no to super.
Już dziś mogę Państwa zaprosić na kolejny termin w dniu 14 września od godziny 8 do 14, gdzie kolejni pacjenci zostaną poddani profilaktycznym badaniom w kierunku wykrywania raka jądra oraz raka prostaty.